Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, witam was w małym vlogu informacyjnym i tak, jeden, wiem, tak, nieogarnięty ryj, jak zwykle zresztą na vlogach, dwa, za mną mój piękny ogródek, tak, macie, wow, mam podwórko, na które wychodzę nawet, oczywiście tutaj się zwracam do osób, które piszą mi, że siedzę tylko na, na, na kompie, tia. E, informacja jest dosyć prosta, coś zresztą macie ewentualnie w opisie, który wcześniej mogliście przeczytać, ale pewnie mało kto z was czyta najpierw opis, a potem dopiero e, ogląda film. E, ale jeszcze jest tytuł. E, czekajcie, zmienię rękę, bo ta już nie zaczęła drętwieć, bo już trochę tak trzymam tę kamerę. E, no i informacja prosta. E, jak oglądacie tego vloga, to następnego dnia pewnie jakoś wyjeżdżam na dwa tygodnie na, total, na moją działkę, czyli na totalne zadupie, gdzie e, nie mam internetu, więc no oczywiście wiadomo, e, nie będę mógł wam przysłać filmów. Ale uwaga, nie, to nie, nie tak, że was zostawiam bez filmu, po prostu e, teraz siedzę praktycznie i nagrywam tam wam coś na zapas. E, nie będzie mnie przez dwa tygodnie, co chyba wspomniałem, ale już zapomniałem. I będziecie mieć pewnie siedem filmów albo coś trochę więcej. No, no żebyście się nie nudzili, wiadomo. I żeby mój kanał nie pozostał yy, w pustkach. Minus jest taki, że nie będzie mnie przez dwa tygodnie właśnie i nie będę mógł komentować filmów, nie będę mógł być wszędzie. O, nie, dobra. E, to już było głupie, to <laughs> zrobiłem. E, będziecie mieć na pewno mm, coś z Minecrafta, wiadomo. Teraz akurat renderuje mi się T N T Run, który zobaczy pewnie za trzy dni albo za dwa dni. Zobac-, zobaczymy, bo w końcu nie wiem, czy wyjeżdżam jutro, czy, czyli ósmego, czy dziewiątego. Yy, no ale jakoś to tak yy, ogarnę spokojnie, więc no nie wiem, co następne nagram. Postarałem się z, ogarnąć z Lukim Left four Dead dwa, który dawno, dawno, dawno był. Na pewno dostaniecie vloga o meetupie, który będzie dwudziestego szóstego lipca. Eee, no i wiadomo, nie wszyscy obejrzą teraz to, bo tak, bo będę na meetupie, ale ogólnie to zrobię o tym oddzielny materiał i tak dalej. Eee, co ja tam mogę wam powiedzieć, co mam powiedzieć? A, no jeden, no dziękuję wam na pewno za cztery tysiące sześćset widzów, przynajmniej na moment, kiedy nagrywam tego vloga. Kurde, co chwilę muszę zmieniać rękę, bo mnie tutaj naprawdę zaczyna drętwieć. Okej. No i dobra, to jest to była już krótka informacja, wyjeżdżam na dwa tygodnie, będziecie mieć jakieś materiały jeszcze na Facebooka. Lajkujcie Facebooka, tam wrzucam dużo rzeczy w ogóle. Yy, I, i grupa facebookowa jeszcze Strażnicy YouTube'a, e, Spajkiego, hehe. Yy, wrzucę tam ogólnie wam taką rozpiskę, co będziecie mieć tam na dniach i tak dalej, czyli albo po prostu nie rozpiskę, tylko ładny screen tego wszystkiego, jak już to będzie wszystko przesłane. Co będzie naprawdę w cholerę roboty, czyli czytajcie cały dzień, żeby to nagrać i zrenderować oraz jeszcze wrzucić. A wiadomo, jak ja mam kijowego neta, no to wrzucałem, no dobra. No i w sumie to byłoby ode mnie na tyle, więc no życzę wam tak naprawdę miłego dnia, ja zaraz lecę tam, ile to się będzie jeszcze renderować, no jeszcze parę minut. I zacznę to wrzucać, potem zacznę nagrywać coś dalej. Dobra, więc no, życzę wam miłego dnia, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zerknijcie na, na...
Linki w opisie, tak, straciłem przez chwilę, tak um, łącze, że tak powiem. I pewnie światło jest beznadziejne i mnie słabo widać, chociaż nie, nie jest najgorzej. No i dobra, no i to byłoby na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do zobaczenia, cześć, no i pa pa. Macie tam jakoś ujęcie na ogródek części, wow. Wo, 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 wo. Może vloga nawet nagram w ogródku następnego, zobaczymy, ale wiatr jest spory, to będzie zagłuszać. Dobra, mniejsza, no trzymajcie się, no i pa pa.